Jesteśmy tuż przy ulicy chyba jeszcze Andersa, w każdym razie tuż przy trasie generalskiej. Tutaj zaczyna się albo kończy ulica Fabryczna. Ta sama Fabryczna, która no dzisiaj można by powiedzieć, że przebiega przez Galerię Jurowiecką i wychodzi z drugiej strony. Ale tak nie zawsze było. Jest to jedna z dwóch równoległych ulic podzielonych. Po prawej stronie jest Wąska, ale my sobie akurat pojedziemy tym razem Fabryczną. Na Wąskiej jest bardzo podobnie jak tutaj. Także jedziemy od ulicy Andersa, od szosy północnej obwodowej w kierunku torów kolejowych, czyli dawnej jednostki wojskowej. Ulica Węglowa. No tutaj to mamy połączenie dwóch światów. To co bliżej to pozostałość po magazynach wojskowych, podobno zbudowanych gdzieś w latach 30. i z tyłu dobudowana część nowa. Razem to tworzy Muzeum Sybiru, a w prawo mamy inne pozostałości jeszcze po jednostce wojskowej, która istniała tutaj kilkanaście lat temu. Jechaliśmy Fabryczną, ale to nie koniec Fabrycznej. Fabryczna jest tam przed nami za torami i za ulicą Poleską. Moja teoria jest taka, że było tak jeszcze w czasach przedkolejowych, czyli zanim powstała ta linia kolejowa. Dzisiaj to jest linia z Białegostoku do Zubek Białostockich. Kiedyś na pewno była to ciągłość. Gdzieś pod koniec XIX wieku, kiedy zbudowano tą kolej, została po prostu przedzielona i dlatego dzisiaj mamy Fabryczną w dwóch kawałkach. Po prawej stronie dosłownie równoległa jest Wąska, która na tym odcinku zachowuje się dokładnie tak samo.
A kto szuka, ten znajdzie. Drugi kawałek ulicy Fabrycznej.
<laughs> No to właśnie szukamy. Nie da się przez budynki. No to mamy dwie możliwości. Zjechać na dół i objechać ścieżką rowerową, albo prowadzić rower po schodach. Co wolisz, kochanie? Zjedziemy. Ale może to aż do skrzyżowania.
Ale z górki. No to
No, jak chcesz.
jedziemy. Po prawej stronie Muzeum Sybiru i tam dalej miejsce, w którym byliśmy. A w lewo Fabryczna wygląda no troszkę dziwacznie. Oczywiście, gdyby tak sobie wyobrazić, to prosto kiedyś pewnie była tutaj droga. Teraz musimy troszeczkę pokręcić. Coś tam się dzieje, no właśnie. Normalnie na mapie dzisiaj Fabryczna jest oznaczona tak mniej więcej po tym śladzie, gdzie te roboty są. Ale na pewno kiedyś, kiedyś Fabryczna prowadziła tutaj. To jest taki, można powiedzieć, historyczny ślad ulicy Fabrycznej. Dzisiaj samochodem nie dałoby się tak prosto przejechać. Coś u ciebie gada? Coś u mojej żony z kieszeni się odzywa. Tutaj
Skanuję jej, ile czasu jej
możemy zrobić to, chyba tędy się da przejechać, co? Tak, tu jest chodnik, oczywiście przeprowadzamy przez chodnik.
Da się przejechać przeprowadzamy.
No, ale samochodem by się nie dało, widzisz? To jest właśnie
Ale nie mówisz, fajnie da się przejechać, przeprowadzamy przez chodnik.
zaleta jeżdżenia rowerem. To już przypomina ulicę i to jest na pewno ulica Fabryczna. Skrzyżowanie z ulicą Jagienki, bardzo znane miejsce nam. Często tutaj bywamy, zresztą na wielu filmach, tylko że bardzo często jadę w poprzek. Zjeżdżamy z ronda i jedziemy dalej w Fabryczną. Ale zapomniałem o Wąskiej, no ale trudno, Wąska będzie później. Przed zbudowaniem galerii można było tą Fabryczną przejechać aż do Alei Piłsudskiego. Ale oczywiście nie było tak zawsze. Kiedy nie było Alei Piłsudskiego, Fabryczna kończyła się właśnie tutaj, czyli na ulicy Jurowieckiej. A my teraz pojedziemy w prawo Jurowiecką, dlatego że zapomnieliśmy o ulicy Wąskiej, gdzie ona jest. Tam była równoległa, kiedyś na mapach też była równoległa po prawej stronie, no to poszukamy, gdzie się nam zgubiła.
Szukałem ulicy Wąskiej, no i właśnie ją znalazłem. To jest Wąska widziana od strony Jagienki. Normalnie na starych mapach powinna się ciągnąć aż do Ogrodowej. Niestety dzisiaj tu się kończy.